Hej kochani, to znowu ja. Nadal z Przemkowa. Wszystko co dobre się skończyło, jeżeli chodzi o Kopenhagę, kochani, o Apimondię. Jesteśmy w Przemkowie i rzuciło mi się stoisko z plastikowymi boczkami do ramek. Niby powiem szczerze, taki produkt, który by mnie nie skusił na pierwszy rzut oka, ale powiem szczerze, jakbyście szukali czegoś wygodnego, bez gwoździ, bez drutów, na ten moment wiem, że rameczki, piękne rameczki, no i fajne uchwyty, bezgwoździowe. <laughs> Jaką reklamę od razu robię, no nie? Kochani, nie musimy sobie zbijać rameczek. Montujemy sobie tylko i wyłącznie, czekajcie, bo to jest zamontowane. A mogę pana poprosić, żeby mi pan pomógł z tymi ramkami? Jak to zamontować? Bo mam jedną rękę. Powiem wam, fajnie szybko.
Dwie grubsze, dwie cieńsze. Grubsze idą na górę.
To nam robi górną beleczkę.
Nie trzeba drutu, nie trzeba gwoździ, nie trzeba wtapiania. Gotowe.
I gotowe. Powiem Wam tak, jak byście chcieli spróbować, to Was zachęcam. Szybko się robi. Wydaje mi się, że produkt w miarę sterylny, jeżeli chodzi, bo mamy kontakt z drewnem, mamy trochę też kontaktu z plastikiem, co troszeczkę w moim przypadku się gryzie, ale mam odbudowaną rameczkę i powiem szczerze tak, ładnie ją pszczoły zapropolisowały od tej strony. Czy się skuszę? Nie wiem, czy się skuszę na te, ale na pewno bym się skusiła na te mniejsze i tutaj już nawet z panem rozmawiam, że takie by mi się przydały, jeżeli chodzi, czekajcie, bo wy znowu nie widzicie, że takie by mi się przydały na miód sekcyjny. Jeżeli byśmy z tego zrobili podwójną rameczkę do ula i by ładnie to można było zamontować, to popatrzcie, jak ściągniemy sobie boczki, ten boczek chyba mi się ściągał, bo ja już to patentowałam, jakby to wyglądało. Mogę tutaj prosić, bo żeby to, nie chcę rozerwać tego. I popatrzcie, ściągamy sobie też tą beleczkę i możemy sobie robić ładny stojaczek, gdzie nam będzie rameczka wisieć, żeby nam miód nie ściekał, a jeżeli ktoś będzie chciał sobie kawałeczek odkroić, to sobie wtedy ładnie położy na talerzyku. Dolną beleczkę wcześniej możemy sobie odciąć i wtedy po kawałeczku ktoś znowu sobie będzie odcinał, po czym może sobie odwiesić. Wydaje mi się, że produkt fajny, pod tym kątem to kupuję, ale też wiem, że pan mi obiecał, że w przyszłym roku zrobi mi ramkę sekcyjną, taką, żebym mogła sobie ustawiać wielkość kawałka sekcyjnego miodu w środku i na to czekam i mam nadzieję, że na wiosnę się spotkamy. Powiem Wam coś więcej na ten temat, ale jakby Was interesowały takie rameczki plastikowe, bezgwoździowe, to tutaj macie namiary i dzwońcie. Pan ma na imię Benek, jakby ktoś chciał wiedzieć.